Cześć, witajcie na ranczu. Przedstawiam sierotki, które pięknie rosną. Tak jak w ostatnim filmie zapowiadałem, popatrzcie. Radzą sobie już na tyle, że wskakują nawet do karmnika, w którym mają jedzenie. Dzisiaj mam małą pomocnicę, moja córcia Amelka. Amelka, dolej im tam mleczko. Jeszcze raz dziennie tak prewencyjnie dokarmiam mleczkiem. One już samodzielnie jedzą i piją wodę, natomiast popatrzcie, mleko też bardzo fajnie im idzie. Tutaj przedstawiam moją córkę Amelkę. Uśmiechnij się, Amelka. To jest główna opiekunka tych królików. Ona dba tutaj o nie mocno dosyć. I jak sami widzicie, bardzo lubią mleczko przeznaczone dla małych dzieci. Rosną bardzo ładnie, więc można powiedzieć, że udało się odratować. Ten biały nawet niezainteresowany mleczkiem woli tutaj granulat zajadać sobie prosto z karmnika. Tak, a tamten, jak mi Amelka podpowiada, w rogu śpi sobie. To taki krótki przerywnik, tak jak obiecałem. Szybki update, co tam u maluchów słychać. U nas przymrozki się skończyły, więc maluchy już w klacie. Klata ta sama, która była wcześniej z ich mamą, ale zdezynfekowana, wywapnowana cała, odkażona, więc myślę, że będzie ok. Dosyć gruba warstwa słomy, tak żeby miały gdzie się zakopać, jakby im zimno było. Ale o, popatrzcie. A tu koleżka ciekawski. Lampka mu się spodobała. No, to taki szybki update. Tutaj chciałem wam jeszcze pokazać tak na szybko. To jest samczyk, który mi się udało uchować po... Przesuń się troszeczkę. Samczyk, którego mi się udało uchować po tej 96. Popatrzcie. On jest jasny, szynszyl i ma fajne takie długie ucho. Naprawdę długie te uszy ma.
I zobaczymy, co będzie. Natomiast plan jest taki, żeby go wziąć na wystawę. Może coś tam się uda zdobyć. Może, bo powiem szczerze, nie napalam się. Pierwszy raz jadę po naukę. Wiadomo, że te wystawy na razie się jeszcze nie odbywają. Wystawa, na którą chciałbym go pokazać, to będzie dopiero gdzieś październik, wrzesień, październik, więc jeszcze chwilę ma, żeby podrosnąć. Ale póki co fajnie to wygląda. Jest ciekawa baza do dalszego rozwoju. Jest w takiej mniejszej klatce, takiej dla panów singli. No więc tak wygląda samczyk po tej 96. I zaraz wam pokażę jeszcze może samiczkę. Tutaj natomiast macie samiczkę po tej 96. Też fajnej budowy. Ładne ucho, więc myślę, że też może być ciekawa samica do naszej kolekcji tutaj, do stada. Wiecie, póki co no nie chcę zapeszać, bo to są młode króliki i różnie to jeszcze może być, nie? Jest ok, ale powiedzmy, <laughs> tego się trzymajmy na dzień dzisiejszy. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok i że sytuacja tak jak jest z jej mamą się nie powtórzy, ale pewności też nie mam stuprocentowej, no bo niestety w hodowli ciężko mieć stuprocentową pewność. Cześć, przyglądnijcie się. Właśnie ta samica rodzi.
Ciężko to nagrać, bo samica chroni dostęp do młodych. Nie wiem, czy w ogóle widać to, ale tam są maluszki pod spodem. Staram się to jakoś oświetlić, ale nie jest to zbyt proste, a nie chcę za bardzo ingerować, żeby znowu samicy zdenerwować. Samica wydziera puch, jak widzicie teraz. I ścieli gniazdo dla małych. Tam jest maluszek. O, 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 teraz zobaczycie, popatrzcie. Jest już dwa maluchy. Właściwie to trzy już tutaj są. Z tego co widzę. 3, 4. O. Dobra, kochani, nie będziemy jej denerwować. Niech sobie spokojnie rodzi. Na pewno w kolejnych filmikach dowiecie się co i jak. Nie bój się, nie bój się, kropeczka. Patrzę, czy z tamtej strony coś jeszcze jest, ale... Dobra, nie przeszkadzajmy jej, żeby krzywdy nie zrobiła maluchom. To taki bonusik dzisiaj. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.